Odcinku z gry Capitan of Industry. W poprzednim ja sobie wczytałem swoją zapisaną grę, natomiast żeby wam bardziej przybliżyć, zaczniemy sobie od początku. Bierzemy nowa gra, nowa przystań, rozmiar złóż sto procent zwiększony, wysokość zbocza gór zwykły, tak dalej. Idziemy. I tu mamy wszystko na zielono, czyli na poziom łatwy. Ustawiamy sobie nową grę. Gra nam już się powoli wczytuje. Ok, gra nam się wczytała, więc zaczynamy wszystko od początku. Od czego by warto zacząć? Na początku zacznijmy od, od przenośniki, nie, budynki. Co tu mamy? Laboratorium badawcze, to może później stwórzmy. O tak zwany retor, retorta. Ona będzie produkowała nam węgiel drzewny z drzewa. Postawmy ją tutaj. Przyspieszmy trochę czasu. Coś sprawdzę.
Dobra, retorta jest postawiona. Natomiast co trzeba by było tutaj zrobić? Do tego, do tego elementu będzie potrzebne, jak wiecie, drewno, więc miejsce do wycinki, miejsce do wycinki będziemy musieli wyznaczyć, ale na razie postawmy komin. Czemu ja nie mam głosu u siebie? Nie wiem. No, teraz dopiero mam głos u siebie w grze. Komin, spaliny. Charakterystyczne. Dobra. Komin. Teraz trzeba zapewnić przenośnik, rura. Trochę w złym miejscu. Kurczę. Dobra. I od razu ustawmy sobie miejsce do wycinki drzew. Które, które drzewa będziemy wycinali. Myślę, że te jako pierwsze pójdą. I już je, zobaczcie, jedzie ten harvester. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Trzeba do niego przypisać od razu ciężarówkę. Przypisuję ciężarówkę, która będzie dostarczała z harvestera drewno. Zobaczymy, czy to połączenie tego rurociągu zadziała. I do spaliny. Idą, dobra. Idą, czyli działa. Co teraz? Teraz postawimy, postawimy, słuchajcie, laboratorium badawcze.
Już ciężarówki jadą, na, żeby to postawić po prostu z materiałami. I od razu powinniśmy tak robić, żeby uzyskać w laboratorium port handlowy. Czyli najpierw to. Dobra. Rolnictwo podstawowe. Przyspiszę sobie czasu. A w międzyczasie budynki, wysypisko. Wysypisko, ok. I teraz muszę miejsce składowania odpadów. Ja je zrobię tutaj gdzieś nie za daleko. Takie wyznaczę, ok. I teraz już z tego wysyp będą po prostu ciężarówki zabierały śmieci i je wysypało. O, zasuwa ciężarówka, widzicie? Wysypała. Myślę, że jak gra się rozkręci, to pół mapy będzie w śmieciach. No jest pytanie, co teraz? Teraz ja bym proponował, rolnictwo podstawowe nam się robi. Zbudujmy odzyskiwanie metalurgii, czyli komin to nie. Wielki piec, on będzie wymagał, że obrócić go trochę w tą stronę, ok, on będzie wymagał węgla drzewnego. Badania są w połowie, nie jest tak źle, ma jedzenia mamy na czterdzieści dziewięć miesięcy, czyli na razie nam powinno starczyć. Dobra, i od razu tutaj budujemy wielką odlewnię. W takiej odległości, myślę, zbudujemy. I teraz transport, kanał, ale niech ta odlewnia się... Zobaczcie, jak to fajnie wszystko jest wyznaczone. Tu miejsce, tu dokładnie ta rura będzie odprowadzana. Odprowadzane będą spaliny. Już można, tak? Dobra, buduję jeden kanał. Tak. Teraz komin. To sobie przybliżę, czy wlot będzie. Wlot tutaj, ok.
Jeszcze tylko rurociąg do spalin. Ok, mamy zbudowany rurociąg do spalin. Czy tu jeszcze kanał jeden od, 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 dla odlewania? Może tak zrobimy. Ok. I tu połączmy to, ten element. Dobra, będą dwa w ten sposób. I teraz uwaga, mamy tutaj wieżę. Opuszczona stacja komunikacyjna. Już można zaczynać recykling. Zobaczycie, jak to wszystko fajnie będzie wyglądało. Już przetop zaraz pójdzie. Węgiel drzewny jest pozyskiwany. Na razie mam trzysta dwadzieścia tego węgla drzewnego. No dobra, ale teraz by się przydał magazyn, tylko nie pamiętam. Brak wybranych badań. Ok, możemy dalej badać. Ja wezmę port handlowy. Dobra, port handlowy nam już się tworzy. I zobaczcie, już nam odblokowała się farma. Farma musi być w znacznej odległości. Tu niech będą jedna farma i druga farma. Port handlowy nam się opracowywuje, praca wrze, jedzenia na razie nam starczy, myślę. Dobra, farmy są. Czekamy teraz tylko na węgla drzewnego, na razie nam starczy, czyli wstrzymamy pracę, wstrzymano, ale przyda nam się drewno, więc wyznaczenie drew do, drzew do wycinki. Ja je wytnę wszystkie te, jak idą. Harvester już się przemieścił.
Jak to fajnie wszystko ukazane, jak on wycina, chcę wam pokazać. Ale nie mogę, bo jest za gęsto tutaj tych drzew. On je łapie chyba od spodu, potem z tych gałęzi je oczyszcza. Przydałby się magazyn. Czy ja mam już magazyn? Mogę zbudować magazyn? Sklep spożywczy. Czy magazyn dopiero będę musiał opracować? Wydaje mi się, że magazyn będę musiał dopiero opracować. Ta odlewnia cały czas pracuje, jak widać w oddali. I też będzie musiał być przy niej magazyn, żeby gdzieś to stal składować. Już tu nie nadąża, już jest za dużo tego. Zobaczcie, o, tu jest non stop żelazo gorące płynie, a nic nie jest robione. Jedzenia mamy na sześćdziesiąt trzy miesiące, więc nam podskoczyło, pomimo że plony mamy dopiero na jednej plantacji. Port handlowy. Ile mamy drewna? Zero. I trzeba tak to ulokować. R obrót. Żeby to się znajdowało na oceanie. O, tu można. Dobra. I teraz wszystko, co ha- harvester powycina, a czemu tu jest... Aha, tu wstrzymałem, a tu harvester czemu nie tnie? Pracujmy sobie badania. To teraz weźmy pojazdy i górnictwo. Wielki piec, ruda żelaza, węgiel. Patrzę, co jest potrzebne. Tego mała koparka. Czyli tu tak jest. Vehicle Depot, czyli tu chyba będzie linia montażowa tego. Będzie mała koparka odblokowana. Pick-up, kombajn do drzew, czyli ten harvester i wieża kontroli kopalni. Spocznijmy te badania. On tnie, no zobaczcie, on tnie i bezpośrednio już do portu handlowego, na budowę portu handlowego jest to dostarczane. No to jest bardzo istotne, żebyśmy mieli port handlowy, bo będziemy mogli wtedy handlować z wioskami. Jak postęp pracy idzie, no już prawie jest skończone. Nam się włączyło zapisywanie.
Dobra, jest. Czyli tak, podstawowe jednostki już mamy. Magazyn by się przydał, tylko nie wiem, czy magazyn to dopiero w fazie badań uzyskam, czy, czy już mam gdzieś ten magazyn. Tu są podpowiedzi, to nie. Port handlowy i magazyn powinien już być opracowany. Czyli zbudujmy to. Gdzie to może być? No jest magazyn. Zostawimy magazyn na żelazo. I zobaczcie, teraz sobie tutaj dodam, co ma być magazynowane. Żelazo. Ok. Jak już mam żelazo magazynowane, to tu już odlewnia z powrotem ruszyła. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Tu dostarcza z tej strony i do spaliny. Ok, płyta odlana. Co za tym idzie transport do magazynu. Dobra, ale chcę wam pokazać teraz ten handel. Biorę sobie handel z wioską tą i kupimy trochę ziemniaków. pięćdziesiąt ton, dziewięćdziesiąt cztery miesiące, ok. dziewięćdziesiąt sześć miesięcy, przepraszam, nam starczy. Co tu jest? Tu jest sklep spożywczy, ziemniaki, ok. Zobaczcie, jak te śmieci szybko przy, przybywają niebawem. Niedawno mieliśmy tylko tyle, teraz mamy dwa razy tyle. Żeby od razu też całej wyspy nie zaśmiecić. Myślę, że produkcję tego węgla drzewnego to już można wznowić.
Tam już od razu widzieliście, ten pick-up przywiózł drewno. Idzie praca pełną parą. Na razie wszystko jest pod kontrolą. Powiedzmy teraz może jakbym chciał... Gdzie ten był? Zobaczmy tu. Górnictwo jeszcze się nam... Jeszcze nie opracowaliśmy, ale już jesteśmy na końcówce tego badania. Ja sobie to zapiszę. Zapiszę sobie do nagrywek. Ok, już mam zapisane. Kontynuuj. Dosyć fajna gra z fajnym silnikiem graficznym. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda, ładnie. Te rury, detale. Fajnie, fajnie to naprawdę wygląda. Tu odlewają cały czas. Ok, ile tych płyt już mamy? sto czterdzieści. Badania można robić nowe. I teraz jest pytanie, czy produkcja betonu, czy prąd. Budowa już była opracowana? Nie, muszę opracować budowę. Aha, i tu nowe przepisy. Linia montażowa, jak będę miał żelazo, drewno, płyty betonowe, to będę miał materiały budowlane. No to opracujmy to. Sklep spożywczy, ale... To, co to jest to? Arms building vehicles, trucks and excavators. Myślę, że warto to będzie. Tu wyższa kontrola kopalni. Ale czy tu będę miał możliwość produkcji koparek, czy coś w tym stylu?
Się okaże, ale to już Wam pokażę w przyszłym odcinku. W tym to by było na tyle, czyli taki rozwój wyspy od początku, bo wcześniej nagrałem Wam już, jak byłem w tym etapie, a teraz będziemy sobie nagrywać z tego etapu, jak już Wam pokazałem, jak się buduje port handlowy, przetapia się żelazo, produkuje się węgiel drzewny, plantacje. Także na razie, cześć.